Cześć, witam. Słuchajcie, miałem kończyć sezon, ale jak widzicie nie odpuszczam. Wykorzystałem trochę czasu wolnego i się wybrałem w teren. Tropiłem pewnego byka po śladach. Przeszedłem troszkę obszaru. Zostawiał takie dość mocne ślady. O, widzicie? Wydawało się, że to coś dużego, a to tak naprawdę ostra tyczka połamana. Tutaj leży. Zobaczcie. Jeszcze takiego zniszczonego zrzutu nie znalazłem. Wszystko jest praktycznie połamane. Jest tylko zachowany oczniak. Albo byczek był wyjątkowo skory do bitki na rykowisku, bądź po prostu złamał gdzieś, jak uciekał przez las. Widzimy, że jest to stare złamanie. Pęknięcie jest dość długie. Tyczka jest świeża, bardzo świeża. Jest jeszcze tutaj taka błonka. Popatrzcie. Nie jest to jeszcze zasuszone w ogóle. Jest krew, jest śluz. Róża jest o, taka nie za duża. No tak to wygląda. No. Rysował tym, bo to ostre było. Oj, wydawało się, że to coś dużego. Zobaczyłem jeszcze lisa, padlinę. Można zobaczyć w dalszej części filmu. Idę dalej, zobaczymy, co to jeszcze się pokaże. Padły lis. Ofiara zimy. Wygląda, jakby ostatni raz się napił. Szkoda zwierza. Słuchajcie, prawie jak wieniec. <laughs> Czaszkę dzika znalazłem. I tyle. I tą tyczkę, co wam wcześniej pokazałem. Także kończymy ten materiał. I naprawdę trzeba się zastanowić nad podsumowaniem sezonu, bo nie ma co. No. Znajduje się już same takie, widzicie, szroty.
Dobra, dzięki za uwagę, cześć, pozdrawiam.